Owiń tym żelazko. Ten genialny trik powinien znać każdy. Wystarczy zrobić jedną rzecz, a wszystkie tkaniny będą proste znacznie szybciej i bez wysiłku. Zapamiętajcie ten trik i koniecznie przetestuj go w swoim domu. Weź folię aluminiową. Okazuje się, że zwykła folia aluminiowa z kuchennej szafki może mocno ułatwić życie i przyspieszyć cały proces. Włóż ją na rzecz, którą chcesz wyprasować. Pamiętaj, że błyszcząca warstwa ma być skierowana do góry. Znacząco przyspieszysz sobie prasowanie, ponieważ będzie to wyglądało, jakbyś wygładzał ubrania z dwóch stron jednocześnie. Następnie przyłóż żelazko do folii i zacznij prasować. Folia działa jak izolator i odbija ciepło. Dzięki temu podczas prasowania ciepło do tkaniny wniknie od razu z dwóch stron. To z kolei pozwoli zaoszczędzić nam mnóstwo czasu i energii. Prasowanie nigdy nie było łatwiejsze. Twoje ubrania będą idealnie wyprasowane i to trzy razy szybciej.